Wybierzmy się na pustynię Atacama w północnym Chile. To jedno z najsuchszych miejsc na Ziemi. Pustynia skrywa jednak pewien przepiękny sekret. Co trzy do pięciu lat porasta kwiatami. Miejsce jest tak znane, że zyskało miano kwitnącej pustyni. Nasiona zalegają w jej ziemi, czekając na deszcz. Kiedy spadnie odpowiednia ilość wody, wyrasta tam około dwustu odmian kwiatów. A żółte paski Atakamy zaczynają mienić się na fioletowo, biało, zielono, a nawet na różowo. Kolejnym tajemniczym zjawiskiem, które można zaobserwować na pustyni, jest piaskowy wodospad. Jest to nic innego jak spadający z urwiska piasek, który został tam naniesiony przez wiatr. Ten naturalny fenomen o wyjątkowo dużych rozmiarach występuje w Arabii Saudyjskiej. Wygląda jak wodospad Niagara, tyle że nie ma w nim ani kropli wody. Miejscowi mówią, że zjawisko ostrzega przed nadciągającą burzą piaskową. Czarcie koło, zwane także kręgiem czarownic lub czarodziejskim kręgiem, to tajemnicze pierścienie grzybów, które wyrastają na polanach i zalesionych terenach. Istnieje wiele teorii, dlaczego tworzą one niemal idealne okręgi. Według niektórych wierzeń grzyby wyrastają wokół wypalonej przez tańczące wróżki ziemi. W południowych Indiach na przełomie lipca i września dwa tysiące pierwszego roku ludzie doświadczyli jednego z najdziwniejszych zjawisk w dziejach. Padał czerwony deszcz. Jak wielkie było zdziwienie, kiedy okazało się, że to wcale nie jest zwyczajna ulewa. Kolor wody był tak intensywny, że plamił ubrania. Na ziemię spadały też zielone, żółte, brązowe, a nawet czarne krople wody. W porze deszczowej przez wiele tygodni z przerwami padały czerwone ulewy. Naukowcy odkryli, że za ten nietypowy kolor odpowiada albo pył, albo komórki zarodników alg. Lepiej więc nie wystawiać języka w czasie takich opadów. Nie do końca jednak wiadomo, jakim cudem algi znalazły się aż tak wysoko na niebie. Trzeba przyznać, że to trochę niepokojące. Ludzie zamieszkujący wiejskie obszary środkowej Norwegii nad doliną Hessdalen często mają okazję podziwiać unoszące się na niebie białe, żółte i czerwone światła. Występują one w dzień i w nocy, a pewnego razu w latach osiemdziesiątych były widziane piętnaście dwadzieścia razy w ciągu jednego tygodnia. Światła z Hessdalen pojawiają się na kilka sekund, ale zdarza się, że trwają ponad godzinę. Błyski się poruszają, tak jakby unosiły się lub kołysały w powietrzu. Część naukowców twierdzi, że przyczyną ich występowania jest zjonizowany pył żelaza. Inni uważają, że to efekt spalania sodu, tlenu i wodoru, a część osób wierzy, że to niezidentyfikowane obiekty latające. Kto wie?
Śnieżne rolki to jedno z najrzadziej występujących zjawisk meteorologicznych. Powstają tylko w idealnych warunkach pogodowych. Najczęściej występują na górzystych terenach, na przykład w górach skalistych. Wiatr, temperatura, śnieg, lód i wilgoć – bez tego nie utworzą się te spektakularne pierścienie. Wszystko zaczyna się od cienkiej warstwy mokrego śniegu. Pod nią znajdować się musi lód lub sypki śnieg. Silny wiatr zrywa górną warstwę i toczy ją z górki jak śnieżną kulę. Pod koniec może osiągać wielkość piłki do koszykówki, a nawet samochodowej opony. Wszystko zależy od siły, z jaką wieje wiatr. Śnieżna rolka nie utrzymuje się zbyt długo, więc warto jak najszybciej uwiecznić ją na zdjęciu. Uwaga na głowę! Dacie wiarę, że na Ziemi istnieje odosobnione miejsce o własnym ekosystemie i atmosferze, przypominające inną planetę? To teraz proszę o uwagę. Jaskinia Movile w południowo-wschodniej Rumunii aż przez pięć i pół miliona lat była zamknięta i pogrążona w ciemności. Świat usłyszał o niej dopiero, gdy zupełnym przypadkiem natknęli się na nią robotnicy przeszukujący miejsca na budowę. Naukowcy wydrążyli w jaskini otwór i odkryli, że w środku rozwija się całkowicie niezależny ekosystem. Drążąc ścieżkę w skale w licznych tunelach, naukowcy natknęli się na jezioro wypełnione siarkową wodą, która cuchnęła jak zgniłe jaja. Powietrze było wypełnione siarkowodorem i zawierało ponad sto razy więcej dwutlenku węgla niż ziemska atmosfera. Chyba nie muszę dodawać, że takie powietrze jest toksyczne. A jeszcze bardziej zdumiewające jest to, że w jaskini utworzył się osobny ekosystem. Żyją w nim trzydzieści trzy gatunki zwierząt, które nie występują nigdzie indziej na Ziemi. Miejsce daje nam wgląd w to, co mogłoby potencjalnie istnieć na obcych planetach o zupełnie innych atmosferach. To niewiarygodne, że przetrwało tyle lat i nikt się o nim nie dowiedział. Popatrzcie tylko na te drzewa. To tak zwane indyjskie figowce sprężyste. Ich mocne korzenie nie rosną pod ziemią, ale na powierzchni. Ludzie nauczyli się kontrolować kierunek ich wzrostu przy pomocy specjalnych stelaży i mocowań. Załóżmy, że takie drzewo rośnie sobie w pobliżu jakiegoś dużego dołu, a wy chcecie zbudować most wiodący na drugą stronę. Wystarczy odpowiednio pokierować korzenie, a czasem pod wpływem nieustających ulew wrastają w ziemię i się wzmacniają. Potrzeba około piętnastu lat, żeby powstał taki most. Na świecie istnieje jeszcze jedno niesamowite drzewo zwane drzewem życia. Rośnie na pustyni w Bahrajnie. Od ponad czterystu lat stoi na szczycie piaszczystego wzgórza otoczone połaciami piasku. Jest tam niebywale gorąco i sucho. A mimo to drzewo ma zielone liście i cały czas rośnie. Naukowcom nie udało się jeszcze ustalić, skąd roślina pobiera wodę i substancje odżywcze. Wokół znajdują się tylko złoża ropy naftowej. Miejscowi uważają to drzewo za święte. Przecież jest ono dowodem na cud życia i siłę natury. Część ekspertów jest przekonana, że sekret tkwi w korzeniach. Sięgają bardzo głęboko i mogą docierać do podziemnych źródeł wody.
A teraz wyobraźcie sobie, że jest noc, a wy od wielu godzin jedziecie samochodem. Nie mieliście okazji, by się zdrzemnąć, więc zaczynacie zasypiać za kółkiem. Zatrzymujecie się, by rozprostować kończyny. Spoglądacie w niebo, a waszym oczom ukazuje się przepiękny wschód słońca. Wow! Ale zaraz, zaraz, na horyzoncie widać trzy słońca. Przecieracie oczy, ale ewidentnie wam się nie przywidziało. Na niebie świecą trzy jasne gwiazdy. Nie, słońce nie pękło na trzy części. I nie, nie przywędrowały do niego dwa inne ciała niebieskie. To tak zwany parhelion, inaczej słońce poboczne. Zdarza się to zazwyczaj w czasie potężnych mrozów. Kryształki lodu na niebie załamują światło. W rezultacie zamiast jednego jasnego punktu widać trzy. Oficjalna nazwa tego zjawiska to halo. Zazwyczaj przybiera formę okręgu wokół Słońca. W nocy też można je zaobserwować. Wystarczy spojrzeć na uliczną latarnię, a na pewno dojrzycie jasne kółeczko. Taka świetlista aureola przybiera czasem bardziej wymyślne kształty. Jeśli w powietrzu jest dużo lodu, światło zniekształca się jeszcze bardziej. Prawie tak jak w kalejdoskopie. Halo może wówczas przybrać formę ludzkiego oka. Tworzy ono również poświatę zwaną światłem zodiakalnym. Mamy z nim do czynienia, kiedy na horyzoncie zaczyna świtać i pojawia się granica Słońca. Jeszcze troszkę, odrobinę i nagle słońce rozpływa się na niebie. I po chwili znowu jest ciemno. Dopiero minutę później ponownie wynurza się jego tarcza. To właśnie był ten sam efekt zakrzywienia światła, jak w przypadku trzech słońc. Tyle, że teraz nastąpiło jego złamanie w pionie, a nie w poziomie. A na niebie zamiast słońca pojawiło się jego odbicie w kryształkach lodu. Wschód trzech słońc faktycznie jest możliwy, tyle że nie na Ziemi, a trzysta czterdzieści lat świetlnych od nas. Znajduje się tam układ gwiezdny, w którego centrum leży gwiazda prawie dwukrotnie większa od Słońca. Wokół tego olbrzyma krążą jeszcze dwie małe gwiazdy. W tym dziwnym świecie jest też planeta, a więc można tam zaobserwować wschody i zachody trzech słońc. Gdybyście zabrali tam swoją sympatię i usiedli na ławeczce w parku, by podziwiać zachód słońca, to randka na pewno byłaby niezapomniana. Gwarantuję. Skoro rozmawiamy sobie dzisiaj o najbardziej zdumiewających zjawiskach naturalnych, zbrodnią byłoby nie wspomnieć o śniegu na pustyni. Tak, zimą dwa tysiące osiemnastego roku mieszkańcy Sahary, jednego z najsuchszych i najgorętszych rejonów świata, po przebudzeniu ujrzeli grubą warstwę śniegu pokrywającą piaszczyste wydmy. W niektórych miejscach sięgała aż trzydziestu ośmiu centymetrów. Meteorolodzy mieli jednak wyjaśnienie na to fascynujące zjawisko. Stwierdzili, że zimne masy powietrza połączyły się z opadami po ostatniej burzy i zamiast deszczu spadł śnieg. Co się robi w takiej sytuacji? Lepi wielbłądy, dromadery czy baktriany?
Wyobraźcie sobie taką sytuację. Przyglądacie się wulkanicznej erupcji, która już sama w sobie jest przerażająca, aż tu nagle nad wulkanem niebo rozświetlają złowieszcze rozbłyski. Groza tego zjawiska zyskuje zupełnie nowy wymiar. Jedną z jego przyczyn są wyładowania elektrostatyczne, które pojawiają się, gdy zbite cząstki popiołu ocierają się o siebie na niezbyt dużej wysokości nad ziemią. Drugi powód leży wysoko nad powierzchnią na granicy stratosfery. Dochodzi tam do wytworzenia silnych impulsów wskutek zderzenia bezładnie poruszających się kryształków lodu. Na Salar de Uyuni można odnieść wrażenie, jakby stało się na ogromnym lustrze. Jest to jednak nic innego jak solnisko o powierzchni ponad dziesięć tysięcy kilometrów kwadratowych. Znajduje się w Boliwii, najwyżej położonym państwie Ameryki Południowej. To naturalne lustro to pozostałość po prehistorycznych jeziorach, które dawno temu wyparowały. I choć wygląda to na płaski teren, technologia G P S pozwoliła ustalić, że w niektórych miejscach występują nierówności rzędu kilku centymetrów. Pustkowie jest bardzo zasolone. Znajduje się tu około dziesięciu miliardów ton soli. Zdarza się, że pobliskie jeziora zalewają solnisko, tworząc cienką taflę wody, w której odbija się niebo. Miejscowi pozyskują stamtąd sól i lit. Wybierając się w tamte tereny, warto zatrzymać się w pierwszym solnym hotelu na świecie. W Peru znajduje się prawdziwa tęczowa góra. Naukowcy nie potrafią wyjaśnić tego zjawiska. Niełatwo jest zdobyć kolorowy szczyt, ale warto choć raz w życiu zobaczyć te odcienie błękitu, czerwieni, zieleni, żółci i różu. To ciekawe zjawisko przypomina zamarznięte, latające spodki, ale w rzeczywistości są to pęcherzyki wypełnione niezwykle łatwopalnym i wybuchowym metanem. Tworzą one psychodeliczne, podwodne krajobrazy i zachwycające formacje. Zjawisko jest typowe dla północnych jezior Ameryki Północnej, takich jak jeziora Abrahama w kanadyjskiej prowincji Alberta. Pęcherzyki gazu pojawiają się, kiedy bakterie trawią martwe zwierzęta, liście i rośliny, a potem wydzielają metan. Hmm, czuć je aż tutaj! W marcu dwa tysiące osiemnastego roku mieszkańcy Europy Wschodniej byli świadkami pięknego, a zarazem przerażającego zjawiska. Narciarze mieli okazję zjeżdżać po jasno-pomarańczowych stokach na tle czerwonego nieba. Zdziwieni i podekscytowani ludzie porównywali to ze spacerem na Marsie lub szusowaniem po piaszczystych wydmach. Choć zjawisko wydaje się tajemnicze, ma bardzo proste wytłumaczenie. Twórczynią tego nieziemskiego krajobrazu była potężna burza piaskowa, która przybyła z nad Sahary. Przywiała ona kurz, piasek i pyłki, które zabarwiły śnieg na pomarańczowo. Zjawisko jest jednak dość często spotykane. Meteorolodzy twierdzą, że w Europie Wschodniej śnieg zmienia barwę co najmniej raz na pięć lat. W międzyczasie lepiej trzymać się z daleka od żółtego śniegu.
dwudziestego i dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące osiemnastego roku mieszkańcy północno-wschodnich Stanów Zjednoczonych doświadczyli jednego z najdziwniejszych zjawisk pogodowych ostatnich czasów. Nawiedziła ich fala upałów. Tak, w lutym była to największa zimowa fala ciepła, jaka miała miejsce na początku dwudziestego wieku, od kiedy oficjalnie zaczęto prowadzić statystyki meteorologiczne. Na przykład we Freiburgu w stanie Maine temperatura osiągnęła ponad dwadzieścia stopni i ludzie mogli zrzucić płaszcze. We Fitchburgu w Massachusetts termometry wskazały dwadzieścia sześć stopni, a zdumieni ludzie zakładali sandały. To samo działo się w Harrisburgu w Pensylwanii, gdzie temperatura wyniosła dwadzieścia osiem stopni i w Wells w Maine, gdzie ociepliło się do dwudziestu pięciu stopni. Około jedenastu tysięcy lat temu na terenie dzisiejszej Turcji, kiedy nie było jeszcze miast i metalowych narzędzi, utalentowani budowniczy wznieśli sanktuarium Göbekli Tepe. Do dziś nie wiadomo, jakim cudem udało im się wyciosać i podnieść wapienne bloki, które ważyły trzy razy tyle co tyranozaur oraz co takiego symbolizują. Jedną z najbardziej zdumiewających ciekawostek na temat wieży diabła w Wyoming w Stanach Zjednoczonych jest to, że naukowcy nie potrafią wyjaśnić, jak powstała. Formacja skalna ma dwieście sześćdziesiąt pięć metrów wysokości. Jej zbocza są tak strome, że wygląda po prostu jak pionowa góra. Ten kamień wyrósł sobie na bezkresnych równinach Wyoming, a w promieniu wielu kilometrów nie uświadczysz niczego podobnego. Jakim sposobem z płaskiego terenu wynurzyło się nagle coś tak wysokiego? Teorii jest mnóstwo, ale nikt nie zna odpowiedzi. Park Narodowy Jezior Plitwickich w Chorwacji to wielka atrakcja turystyczna wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Charakteryzuje ją unikalna flora i fauna. Tamtejsze krajobrazy są iście bajkowe. Zewsząd spływają nieskończone wodospady otoczone krystalicznie czystymi jeziorami. W połowie lat osiemdziesiątych u wybrzeży Japonii pewien płetwonurek odkrył tak zwane monumenty Yonaguni. Naukowcy są przekonani, że te skalne twory mają tysiące lat. Nie wiadomo jednak, czy powstały naturalnie, czy za sprawą człowieka. Jeśli okaże się, że to starożytne miasto, trzeba będzie rozwikłać kolejną zagadkę. Która cywilizacja je stworzyła i jakim sposobem znalazło się na dnie morza? Natomiast człowiek na pewno nie uczestniczył w tworzeniu i kształtowaniu tych formacji skalnych. Powstały one w wyniku intensywnych, wulkanicznych erupcji. Naukowcy do tej pory zachodzą w głowę, dlaczego grobla olbrzyma w Irlandii ma tak dziwną formę. W tysiąc osiemset dwunastym roku pewien angielski rolnik z nieznanych powodów zapłacił miejscowemu malarzowi, aby usunął tony ziemi ze wzgórza i powstały kontur wypełnił kredą. Malarz uciekł z pieniędzmi, więc aby dokończyć białego konia z Alton Burns, rolnik musiał po raz drugi komuś zapłacić.
Czarne wodospady na Islandii zyskały swoją nazwę z powodu otaczających ich czarnych kolumn zastygłej lawy. U ich podstawy znajdują się charakterystyczne ostre skały. Sceneria była inspiracją dla islandzkiej architektury i została odzwierciedlona w znanych budynkach. Wilgotną zimową nocą można natknąć się w lesie na lodowate włosy. Przypominają one watę cukrową lub siwą perukę. Są to nietypowe lodowe kryształy, które porastają butwiejące drewno. Niestety ten przepiękny widok topnieje, gdy tylko wzejdzie słońce. Naukowcy dopiero niedawno odkryli, co jest przyczyną powstawania lodowych włosów. I jest to, zdziwicie się, grzyb. To on ułatwia formowanie się cieniutkich włosków i pomaga im zachować swój kształt przez całą noc. Bez udziału grzyba tego gatunku, zamiast delikatnych mrożonych włosków, lód tworzy coś w rodzaju skorupy. Jedną z najczęstszych przyczyn wybuchów niekontrolowanych pożarów są wyładowania atmosferyczne w czasie burzy. Ale czy kiedykolwiek słyszeliście, by to ogień wywołał nawałnicę? No to teraz usłyszycie. Do zdarzenia doszło jedenastego maja dwa tysiące osiemnastego roku niedaleko Amarillo w Teksasie. Nie dość, że potężny pożar Mallard uformował wysoko na niebie ogromną gęstą chmurę, to jeszcze jego ciepło wywołało gwałtowną burzę, która przechodząc przez oddalone o niecałe sto kilometrów hrabstwo Wheeler w Teksasie, zrzuciła na ziemię tony gradowych kul o średnicy ćwierć dolarówki. Carhenge to jeden z najdziwniejszych punktów na mapie Nebraski. Jego autor badał Stonehenge i na cześć swojego ojca postanowił stworzyć ze starych samochodów własną wersję tej budowli. Część pojazdów postawił niczym monolity, a część połączył w łuki. Kiedy spytano go, dlaczego to zrobił, odpowiedział, dlaczego nie. W dwa tysiące siódmym roku na dnie jeziora Michigan odnaleziono kolejną budowlę przypominającą Stonehenge. Znajduje się tam skupisko ustawionych po okręgu skał oraz wyrzeźbione wizerunki mastodontów. Te bestie wyginęły ponad dziesięć tysięcy lat temu, więc podwodne dzieło musi być jeszcze starsze. Jego dokładne umiejscowienie jest trzymane w sekrecie. Powodzenia w szukaniu! Kanadyjska Zatoka Hudsona to prawdopodobnie jedyne miejsce na świecie, gdzie grawitacja ma niższą wartość. Nawet niedowiarki nie mają powodów do kpin, ponieważ zostało to zmierzone za pomocą precyzyjnych urządzeń. Czy oznacza to, że grawitacja jest tam tak słaba, jak na przykład na Księżycu? Niestety, a może na szczęście, sam nie wiem, różnica jest marginalna. Jest to dokładnie zero przecinek zero zero pięć procent, czyli jedna dwusetna procenta. Nie poczulibyście różnicy, choćby nie wiem co, ale jednak jest. Naukowcy twierdzą, że za anomalię odpowiada gruba warstwa lodu, która jakieś dziesięć tysięcy lat temu pokrywała ten obszar. Tak mocno ucisnęła skały, że do tej pory nie zdołały się rozprężyć i przez to pole grawitacyjne Zatoki Hudsona uległo minimalnej zmianie. Ale w przyszłości wszystko i tak wróci do normy.
W dwa tysiące dziesiątym roku, jakieś czterysta kilometrów na zachód od Nilu, w suchych piaskach Sahary, odkryto skamieliny ryby. Z powodu tego przypadkowego znaleziska naukowcy wysnuli teorię, że w miejscu pustyni mogło znajdować się kiedyś morze. Obszar poddano geologicznej analizie. Przyniosła ona dość zaskakujące wyniki. Badacze odkryli, że głęboko pod piaskiem skrywa się coś ogromnego i nie są to pozostałości żadnego morza. Przez kilka miesięcy naukowcy kontynuowali badania na lądzie, posługując się sprzętem G P S. Kiedy zebrali potrzebne informacje o podłożu, spojrzeli na teren z satelity. Widok był zaskakujący. Okazało się, że pod pustynią znajduje się ogromna niecka, a nieopodal niej jeszcze jedna mniejsza. Na brzegu zbiorników dużo wcześniej odkryto już starożytne osady, a naukowcy wreszcie poznali odpowiedź na pytanie, dlaczego ludzie wybrali akurat to miejsce do życia. Znajdowało się tu kiedyś ogromne jezioro o powierzchni ponad stu ośmiu tysięcy kilometrów kwadratowych. Było prawie dwa razy większe niż jezioro Michigan.
Wulkan Kawah Ijen w Indonezji to coś więcej niż plująca lawą góra. Zamiast wytwarzać czarny dym i czerwoną lawę, ten ekscentryk produkuje niebieski dym i naelektryzowaną niebieską lawę. Dzieje się tak dlatego, że w wulkanie występuje jedno z najwyższych stężeń siarki na świecie. Gdy gazy siarkowe wchodzą w interakcję z nagrzanym powietrzem i zostają podpalone przez płynną lawę, zmieniają kolor na niebieski. Niestety, ten oszałamiający widok można zobaczyć jedynie w nocy, ale zapach wyziewów unosi się tam przez cały dzień. Swoją drogą w tym kraterze znajduje się też największe kwaśne jezioro na świecie. Morze Martwe cechuje niezwykle wysokie stężenie soli i minerałów w porównaniu z morzami, choć technicznie rzecz biorąc jest to jezioro. Pływanie w nim jest niemal niemożliwe, ale ludzie zażywają kąpieli ze względu na działanie naturalnych substancji chemicznych. Unoszenie się na powierzchni to świetny sposób na relaks. Ten akwen wodny swą nazwę zawdzięcza temu, że nie żyją w nim żadne makroskopowe organizmy. Jest on dziewięć i sześć dziesiątych razy bardziej słony niż oceany, a w takich warunkach funkcjonować mogą jedynie niektóre bakterie i grzyby. To także najniższa depresja na Ziemi, sięga czterystu trzydziestu metrów poniżej poziomu morza. W Meksyku znajduje się podziemna kryształowa jaskinia, która przypomina zupełnie nieziemski świat. Jest zlokalizowana trzysta pięć metrów pod powierzchnią, a tamtejsze formacje mają do jedenastu metrów wysokości i ważą do pięćdziesięciu pięciu ton. Są to jedne z największych kryształów na świecie. Plaża Luskentyre to nieskończony teren pokryty białymi wydmami i błękitną wodą, jednak nie dajcie się zwieść tropikalnej atmosferze. Plaża znajduje się w Szkocji. Z tego też powodu wygląda w ten sposób tylko w maju i w czerwcu. W grudniu słońce świeci tam zaledwie przez godzinę dziennie, a wszystko prezentuje się bardziej dramatycznie w monochromatycznych odcieniach. Georgia Guidestones to zbiór ogromnych kamieni umieszczonych na planie gwiazdy.
Na nich znajdują się napisy w ośmiu językach, w tym hindi, chińskim i suahili. Jest tam także kalendarz astronomiczny, ukończony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, który stworzono z zamiarem, by przetrwał całe wieki. Nikt nie wie dlaczego i po co zbudowano ten monument. W słonecznej Kalifornii w Parku Narodowym Sekwoi kryje się gigantyczny las. Znajduje się tam ponad osiem tysięcy kolosalnych drzew, z czego dziesięć to największe żywe rośliny na świecie. Szacuje się, że sekwoja General Sherman ma dwa tysiące siedemset lat i jest objętościowo największym znanym drzewem na planecie. Słynne kamienne głowy na Wyspie Wielkanocnej też mają setki lat. Nikt jednak dokładnie nie wie, kiedy powstały. Zgodnie z hipotezami niektórych naukowców, lokalna ludność wierzyła, że posągi użyźniają glebę. Analiza gleby udowodniła, że głowy dobrze spełniły swoje zadanie. Ziemia wokół nich stanowi najlepszy obszar rolniczy na całej wyspie. Skład chemiczny pradawnych gorących źródeł w Turcji sprawia, że płynąca woda wygląda magicznie, oczyszcza nie tylko ciało, ale także umysł. W Arabii Saudyjskiej znajduje się skała przecięta idealnie na pół, której dwie części są umieszczone równolegle względem siebie. Al-Nasla jest tak wyjątkowa, ponieważ nie została stworzona przez człowieka. Powstała w wyniku zachodzących stopniowo procesów naturalnych. Ten lodowiec może i wygląda, jakby ktoś wylał tony czerwonej farby na środku Antarktydy, ale w rzeczywistości to jego naturalny kolor. Wypływający płyn, który przypomina krew, jest to sprawka niezwykle zasolonej wody wymieszanej z tlenkiem żelaza. Nie da się ukryć, że całość sprawia niepokojące wrażenie. Na początku maja w dwa tysiące osiemnastym roku w Nowej Anglii, regionie U S A, zaobserwowano jedno z najniebezpieczniejszych i najstraszniejszych zjawisk naturalnych – tornado typu Super Long Track. Trąba powietrzna zaczęła się formować niedaleko Charleston w stanie New Hampshire i podróżowała w stronę miasta Webster w hrabstwie Merrimack. Tornado potrzebowało zaledwie trzydziestu trzech minut na przebycie pięćdziesięciu siedmiu kilometrów i stało się trzecią największą trąbą powietrzną tego rodzaju w Nowej Anglii. Na Filipinach możecie pływać w krystalicznie czystej wodzie i odkrywać podwodny świat w prowincji Palawan. Gmina Coron szczyci się białymi plażami, a niesamowitą scenerię przemierzają liczne małe łodzie. Tristan da Cunha to mały wulkaniczny archipelag pośrodku południowego Atlantyku. Najbliższymi miastami są argentyńskie Buenos Aires, a także Kapsztad w R P A, który jest oddalony o dwa tysiące osiemset kilometrów. Dotarcie statkiem do tego miejsca zajmuje siedem dni. Jeśli zamierzacie uciec od świata, współżycie z pozostałymi dwustoma osiemdziesięcioma mieszkańcami na pewno was nie zawiedzie. W pierwszym tygodniu stycznia w dwa tysiące osiemnastym roku temperatury w północno-wschodnich rejonach Stanów Zjednoczonych były tak mroźne, że zamroziły Atlantyk w North Falmouth w stanie Massachusetts. Co więcej, ocean był tak mocno skuty lodem, że ludzie dosłownie chodzili po falach. Czegoś takiego nie widzi się codziennie.
Widzieliście kiedyś czerwoną plażę? No właśnie, ja też nie. Właśnie z jej powodu turyści ciągną do miasta Panjin w Chinach. W morskiej wodzie rosną czerwone wodorosty o nazwie Sueda Salsa, co sprawia, że cała plaża mieni się na czerwono. Jeśli coś kiedykolwiek faktycznie zaprzeczyło grawitacji, musiał to być kamień Davasco w Argentynie. Ten ogromny głaz o wadze trzystu ton stoi sobie na krawędzi klifu i przechyla się z boku na bok, smagany podmuchami wiatru. Ludzie próbowali nawet kłaść szklane butelki pod krawędziami, ale te eksplodowały przy kolejnych ruchach głazu. Niestety dziś nie można podziwiać tego cudu natury. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku głaz nagle spadł ze swojego miejsca, które zajmował od setek lat. Mieszkańcy pobliskiego miasta Tandil byli tak przybici tym wydarzeniem, że dziewięćdziesiąt pięć lat później, w dwa tysiące siódmym roku, zdecydowali się przywrócić głaz tam, gdzie jego miejsce. Stworzyli plastikową replikę skały i umieścili ją w tym samym punkcie, a nawet w tej samej pozycji. Dziś, przyjeżdżając do Tandil, można zobaczyć słynny balansujący kamień, który obecnie stanowi bardziej symbol, ponieważ już się nie kiwa, no i waży zaledwie dziewięć ton, co jednak w żaden sposób nie odejmuje mu sławy. Sokotra to obco wyglądająca wyspa na Oceanie Indyjskim należąca do Jemenu. Występują na niej bardzo nietypowe drzewa. Są to tak zwane smocze drzewa, które nie rosną nigdzie indziej. W dwa tysiące ósmym roku wpisano je na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jeśli kiedyś zobaczycie kolumnę płonącego powietrza, nie panikujcie, to nie koniec świata. Przerażające połączenie wiatru i płomieni to znak, że weszliście na ścieżkę ognistego tornada. To niebezpieczne zjawisko występuje zazwyczaj podczas pożarów obszarów naturalnych. Tworzą one duże obszary bardzo nagrzanego powietrza, unoszącego się tuż nad ziemią. Gdy wymiesza się ono z chłodniejszymi masami w wyższych rejonach, powstaje trąba powietrzna, która zasysa płonące drobiny i płomienie. Najpotężniejsze tornada mogą rozciągać się na dziesiątki metrów w górę. House of Mystery, czyli Dom Tajemnic w mieście Gold Hill w stanie Oregon zadziwia odwiedzających efektami przeczącymi grawitacji. Tam nie możesz stać prosto, zawsze jesteś pochylony w bok i musisz się czegoś trzymać, aby zachować równowagę. Piłki toczą się do góry. Jest tam także miotła, która zawsze stoi idealnie bez ruchu po odstawieniu w dowolne miejsce, w przeciwieństwie do pozostałych przedmiotów. Lokalne rdzenne plemiona jeszcze przed powstaniem domu nazywały ten teren zakazaną ziemią i unikały go jak ognia. Właściciele chaty zdecydowali się zmienić ją w turystyczną atrakcję i udało im się. Wytworzyli atmosferę tajemnicy, zamieścili informacje w prasie, a potem też w internecie i bardzo proszę, anomalia doskonała, gotowa. A w rzeczywistości to zwykła ciekawostka, optyczna iluzja stworzona przez człowieka, która oszukuje nasz wzrok i inne zmysły.
Wybierając się do Indonezji, na Filipiny lub do Papui Nowej Gwinei, nie możecie przegapić bardzo nietypowych drzew, które tam występują. Pień tęczowego eukaliptusa wygląda, jakby ktoś pomalował go na pomarańczowo, zielono, czerwono, fioletowo, żółto, brązowo, niebiesko i tak dalej. Niektóre okazy są tak wyraziste, że wydają się sztuczne. Tęczowy eukaliptus regularnie zrzuca paski kory, ujawniając jasno-zieloną warstwę pod spodem. Nieco później ta zielona część zmienia kolor, a ponieważ zrzucanie kory nie odbywa się równocześnie i równomiernie, całość robi się wielokolorowa. Jemen to dom najstarszych drapaczy chmur i najstarszej metropolii na świecie. Starożytne miasto Shibam jest uznawane za Manhattan pustyni ze względu na nagromadzenie zbudowanych z glinianej cegły obiektów mieszkalnych, które wyrastają z pustynnego podłoża. W czasach starożytnych miejsce to było przystankiem dla karawan.